Jeśli chodzi o stan zamówienia, przy wprowadzaniu nowego zamówienia system automatycznie przypisuje status otwarty. W momencie, kiedy zamówienie jest gotowe do realizacji, czyli wprowadziliśmy wszystkie niezbędne wartości, zostało sprawdzone pod względem dostawcy, pod względem zapasów, możemy zwolnić dane zamówienie, czyli przygotować go do zaksięgowania dokumentów, czyli dać znać innym działom, na przykład działowi magazynowemu, że może zaksięgować dla niego przyjęcie. Zwolnienie zamówienia powoduje, że staje się ono nieaktywne do edycji, czyli nie mogę już wpłynąć na ilość. Gdy będę próbował, system powie, że stan musi być otwarty. F5 odświeżę. Musimy użyć funkcji otwórz ponownie, aby ponownie otworzyć zamówienie i móc edytować. Dostępny jest jeszcze jeden status. Oczekuję na akceptację, gdy użyjemy funkcji wyślij żądanie akceptacji i oczekuję na zaliczkę używane przy fakturach zaliczkowych. Pokażemy to później.